Cześć moi drodzy. Po paru dniach przerwy, bo ostatnia drama była, muszę przyznać, bardzo wyczerpująca, wracamy do newsowania. W ogóle tak organizacyjnie, no to muszę się pozbierać, bo drama połączyła się z faktem, że moja ucząca się chodzić okołoroczna córka Ala tak wyrżnęła głową w randszafki, że skończyło się na szwach. A więc i ta drama, i jeżdżenie do Elbląga na kontrolę po szyciu potem, no ściąganie szwów i tak dalej, no było dość mocno męczące i przede wszystkim dezorganizacyjne. Ale wracamy. W ostatnim tygodniu przybyło parę nowych wspierających osób, jestem wam bardzo wdzięczny i przepraszam, że nie witałem was podczas dramowych odcinków, ale wydaje, wydawało mi się, że no tak nie do końca wypadało przy takim akurat temacie. I w ogóle właśnie, wspierających zrobiło się już tylu, że naprawdę ja wiem, że oczopląsu można dostać przez ten przewijający się na dole pasek. E, no i przyznam szczerze, no nigdy nie zakładałem i nie, nie przewidziałem, że będzie was tylu. Więc no teraz mamy problem do rozwiązania, więc jeśli wśród was jest ktoś, kto zajmuje się grafiką i chciałby przygotować jakąś tablicę dla patronów i wspierających, no wiecie, taką, e, którą mógłbym edytować, tu kogoś dodać albo tam kogoś odjąć, jeżeli już przestaję wspierać, to napiszcie do mnie maila, no oczywiście zapłacę. Myślę, że się jakoś dogadamy. A wśród nowych akolitów teraz już oficjalnie witam ksywki i imiona takie jak Pewelec z dziewięćdziesiąt cztery zero trzy, co to wybrał najwyższy próg na Patronite, miło mi. Tak samo witam Grzegorza o ksywie Karimatas, który również sypnął groszem, oraz tak samo szczodrego i jak widać optymistycznego The world will fall soon and we will die. Dziękuję. Tak jak i dziękuję wam wszystkim za nieustanne wsparcie. A teraz wracamy do tematu. Ubisoft, moi drodzy, to nadal wredne pały. Od wczoraj tak naprawdę ogrywam Outlawsa, no bo po zaniedbaniu rodziny przez aferę to trzeba było gdzieś tam z nimi wyjechać, trochę odsapnąć, no i już teraz mogę wam powiedzieć, że no to nie będzie dobra ocena, jak już będę robił recenzję Outlawsa. Dlaczego? No to bo, bo tak, ta gra jest w osiemdziesięciu procentach brzydka, bez polotu. Typowa Ubisoftówka, a i tak gorsza. Bez pomysłu, a w dodatku Chryste, jakie to jest nudne rozgrywkowo. No ale jeśli was zanęciłem, to poczekajcie do recenzji. Ale mnie o jakości tej gry, a o tym, że Ubisoft pozostaje Ubisoftem. I powiem wam szczerze, bardzo dobrze. Podoba mi się taka szybka nauczka dla osób, które płacą praktycznie jak za drugą grę, by pograć kilka dni wcześniej, bo oni wytrzymać nie mogą, pozwalając jednocześnie i przyklaskując takim kolejnym antygamerskim praktykom. Jeszcze więcej pozwalajmy twórcom gier, jeszcze więcej pieniędzy im dawajmy, jeszcze głośniej krzyczmy, że o, jeszcze więcej, panie wydawco, kiedy ten po raz kolejny nie traktuje nas jak konsumenta, a jak ostatniego kretyna, z którego można wydoić kasę na wszelkie możliwe sposoby. I ma w tym rację, to jest najgorsze. No i teraz ci, którzy z pieniędzmi w zębach biegli do Ubisoftu, by zagrać w Star Wars Outlaws szybciej, te zęby zgubili, gdy wyszła popremierowa łatka jeden zero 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 dwa. Bo, jak się okazało, łatka ta sprawiała, że jak ktoś odpalił grę przed premierą, zrobił parę misji, albo wręcz większość gry, a potem zainstalowała się łatka, na co nie mamy wpływu, jeżeli mamy konsolę, no chyba że ta konsola jest na przykład odłączona od internetu, to gra w pewnych momentach stawała się nie do przejścia. Coś ten Ubisoft namieszał i po prostu pojawiały się fragmenty, które nie działały, przez które nie można było pchnąć fabuły dalej. A to się save nie wczytał, to już po prostu taki hardlock. A to e, wymagany przeciwnik czy bohater pchający fabułę dalej się nie pokazywał, no i inne takie milutkie zagrywki. Jedyne rozwiązanie to zagranie od nowa, a więc ktoś, kto nie zdążył we wcześniejszym dostępie przejść całej gry, musiał ją zaczynać od nowa razem z resztą tego biednego plebsu, razem z nami wszystkimi. Najlepiej wydane pięćdziesiąt dolarów ever. No jasne, jeśli ktoś przeszedł całą grę, zanim łatka wyszła, nie miał absolutnie żadnych problemów. Ale wszyscy ci, którzy przed premierą odstawili grę, by wrócić na przykład następnego dnia, no mieli przechlapane. I to nie jest tak, że no jak ktoś ma pecha, albo że ktoś wam powie, że nie no ja to faktycznie nic nie miałem. W samym mailu od Ubisoftu otrzymujemy informację, że nie możemy mieć problemy, ale że będziemy mieć problemy. Nie domysł, a fakt. W ogóle zabawne jest, że napięcie w tym oficjalnym mailu jest takie narastające. Zresztą przeczytajmy go. Aby zapewnić jak najlepsze wrażenia na zewnętrznych rubieżach, przeprowadziliśmy prace konserwacyjne, które mają na celu upewnienie się, że wszyscy grają w najnowszą wersję gry. Zdajemy sobie sprawę, że jako gracz posiadający dostęp do starszej wersji gry możesz napotkać pewne problemy po ostatniej aktualizacji. Szczerze przepraszamy za wszelkie niedogodności z tym związane. Aby rozwiązać problem, upewnij się, że grasz w wersję jeden zero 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 dwa. Oto jak sprawdzić swoją wersję, bla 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 bla. Po upewnieniu się, że posiadasz najnowszą wersję gry, rozpocznij nowy zapis, aby w pełni cieszyć się grą Star Wars Outlaws zgodnie z zamierzeniami naszego zespołu. Jeśli będziesz kontynuować grę na wcześniejszym zapisie, niestety napotkasz problemy i blokady postępów. Pierwszy paragraf. Hmm, możesz napotkać problemy. We are aware you might encounter some issues. Drugi paragraf. Napotkasz problemy. You will unfortunately face issues and progression blockers. I bardzo dobrze, nie ma lepszej nauczki niż sparzenie się. Dopiero jak zaboli, to się w mózgu wypala informacja, żeby lepiej nie dotykać i tak samo będzie ze wcześniejszym dostępem. Niech się jeszcze te kilka, kilkanaście takich tytułów pokaże. Nagle wywali progres, to się może ludzie nauczą, żeby nie płacić za wcześniejszy dostęp.
Bardzo dobrze. Ubisoft też swoją drogą taka pełna klasa, no ci to potrafią zdobyć serca graczy. No bo nie ma co się dziwić, że wielu graczy się po tej łatce tak srogo wkurzyło i zażądało zwrotu. No to jak podaje I G N, Ubisoft wysłało kolejnego maila, cytuję: w pełni zdajemy sobie sprawę, że prośba o rozpoczęcie nowej gry nie jest najlepszym doświadczeniem, szczególnie w okresie wczesnego dostępu. Za co przepraszamy. Aby uczynić twój powrót na zewnętrzne rubieże nieco bardziej wyjątkowym, przyznajemy ci drobiazg w postaci Trailblazera w grze, a także sto jednostek Ubisoft Connect do wymiany na przykład na nagrody w grze. Aktywnie pracujemy nad dodaniem jednostek Ubisoft Connect do twojego konta, abyś mógł ich użyć tak szybko jak to możliwe, a drobiazg możesz odebrać w skrzyni dostawczej z tyłu Trailblazera po dotarciu do Toszary. Dziękujemy za cierpliwość i mamy nadzieję, że gra ci się spodoba. <laughs> Za pięćdziesiąt dolarów, dzięki którym miałeś niby wcześniejszy dostęp do gry, który poszedł się kochać po aktualizacji, dostajesz w zamian bezwartościową pierdołę oraz sto takich Ubisoftowych widolców na jeszcze więcej bezwartościowych pierdół w grze. <laughs> No, ale przynajmniej przeprosili. Cholera, może ja założę taki biznes, no będę kastował każdego po pięćdziesiąt dolarów od klienta i mówił przepraszam. No bo w sumie wychodzi na to, że gracze zapłacili właśnie po to te pięćdziesiąt dolarów, żeby usłyszeć przepraszam. Niektórzy gracze to już tam podnosili larum, że może jakiś masowy pozew zorganizować, no bo jak tak można gracze oszukać? No i oczywiście taki pozew nie miałby najmniejszego sensu ani szansy na wygraną. Wszak gracze zapłacili za wcześniejszy dostęp i ten dostęp mieli, więc Ubisoft nie ma się czym przejmować. Każdy mógł skończyć grę przed wydaniem nowej łatki. No to tak jakby w WoWie był wcześniejszy dostęp dla tych, którzy zapłacą dwa razy więcej, ale w dniu oficjalnego startu serwera mamy pełny wipe. I tam też, no zapłaciłeś za dostęp, a nie za to, że ci save zostanie. Nara, frajerze! I można się oczywiście śmiać z ludzi, którzy zapłacili prawie dwie stówy za wcześniejszy dostęp, a dostali jedynie przepraszam. I nie jest mi ich szkoda, uwierzcie mi. A ja żałuję, że oni zapłacili tylko pięćdziesiąt dolarów, bo powinni zapłacić pięćset dolarów. To może wtedy by się nauczyli, żeby nie płacić za bezwartościowy, szybszy dostęp i nie normalizowali tej chorej praktyki, ale kogo ja oszukuję? Oni się tego nigdy nie nauczą. No ale za to może być to taka lekcja potwierdzająca i utwierdzająca nas w przekonaniu, że to zła praktyka. Bo tak naprawdę, jak macie niepotrzebne dwie stówy, pięćdziesiąt dolarów, no, które jakiś taki opóźniony, niedorobiony neuron w mózgu podpowiada wam, żeby wydać na wcześniejszy dostęp do gry Ubisoftu albo Blizzarda, czy kogokolwiek innego, to niech reszta zdrowych neuronów przekona was, że jak już macie wywalić te pieniądze, no to chyba już lepiej na jakieś cele charytatywne. Do wszystkich wspierających i oczekujących codziennych filmów, ja również mówię przepraszam. W tym materiale to już wszystko. Mam nadzieję, że opublikuję go w miarę normalnej porze. Wiem, że w środę będzie kolejny odcinek Środa Dzień Woda. Tym razem już bez heheszków, bo tam miały być tak naprawdę przegląd waszych memów i to się skończyło na przeglądzie waszych memów na Discordzie, ale te memy zamiast w sumie rozśmieszyć, to doprowadziły do dyskusji, tak więc będzie i troszeczkę o Bethesdzie, i troszeczkę o takiej toksyczności w grach, a zresztą zobaczycie, no cały czas kombinujemy sobie z tą formułą. Już nie będzie gimbusiarsko jak ostatnio, chociaż to nagrywaliśmy wszystko jednym ciągiem i po prostu ten odcinek był kolejny zaplanowany. Na ten moment to już wszystko. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!